Wielkie święto dzisiaj na Cracovii, otwarcie pięknego stadionu.
No ja myślę, że większe będzie w sobotę, tak? No bo w sobotę faktycznie będzie to otwarcie. Dzisiaj jest prezentacja, tak, możliwości stadionu i jego okazałości, ale to święto, to sobota z kibicami, mam nadzieję pełnym stadionem, zapraszamy wszystkich. Yy, cóż powiedzieć, no trzeba tylko wygrać i wszyscy będą szczęśliwi, żeby takie okazałe święto zostanie okraszone zwycięstwem.
To nowy stadion to również wielkie przedsięwzięcie organizacyjnie, zupełnie nowe, nowe realia w porównaniu z poprzednim stadionem, nowy system sprzedaży biletów, no i wiele, wiele spraw z tym związanych. Jak to wygląda w tym momencie już no, niemal tuż przed tym pierwszym meczem?
No tak, dokładnie. Jest wiele tych spraw, jakbyśmy zaczęli wymieniać, to brakło czasu antenowego Państwu. <laughs> Więc kwestia jest taka, że naprawdę jest bardzo wiele. Ja boję się, że o niektórych zapomnimy. Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie, bo, bo jednak stadion jest bardzo duży. My go do, w zasadzie jutro dopiero odbierzemy, więc będziemy mieć też mało czasu na tą organizację, na, yy, na to, żeby to wszystko doszlifować i tych mankamentów pewnie się znajdzie kilka. Mam nadzieję, że mało i że one będą niezauważone. My staramy się, żeby to otwarcie było doskonałe. Chcemy, aby wszyscy byli zadowoleni. Na pewno tak będzie, jak wygramy, tak? Tego sobie życzę Państwu, kibicom Cracovii. Jeżeli chodzi o samą organizację, to faktycznie jest to dużo większe przedsięwzięcie niż dotychczas, bo i lodowisko, które mamy, no to jest jednak dwa i pół tysiąca osób i dotychczas te nasze mecze, no to nie pozwalały nawet na to, żeby to było więcej niż sześć tysięcy osób, ale myślę, że sobie poradzimy, bo, yy, bo jak coś małego yy, udało nam się zrobić, to uda nam się coś dużego zrobić i myślę, że to nie będzie dla nas problemem.
Kolejki przed kasami, tak obserwujemy, bo, bo jesteśmy tutaj ostatnio niemal codziennie. Im bliżej meczu z Arką, tym kolejki do kas e, dłuższe.
Czyli <clears throat> ja mam nadzieję, że to yy, nie jest problem, że kilka <laughs> minut trzeba stanąć w kolejce. Ja się cieszę, że one są i że, że kibice przychodzą. Boję się tego, że braknie biletów, ale zachęcam wszystkich, żeby przychodzili, kupowali. Im szybciej, tym lepiej. Jeżeli okaże się nawet, żeby, że tych biletów braknie, to zastanowimy się jednak nad otwarciem tego sektora, który jest zamknięty za sceną. Z pewnością byśmy chcieli, żeby stadion był pełny.
Panie Jakubie, mecz meczem klub przygotowuje jakiś specjalny program na, na, na otwarcie.
Na otwarcie. Tak.
Właśnie tego słowa.
Coś się wydarzy, ja mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni z tego, co się wydarzy. Na pewno nie będzie to improwizacja i, i faktycznie harmonogram powstał, będzie też pirotechnika, taką zgodę mam nadzieję, że Ekstraklasy dostaniemy, ona nie będzie z murawy, będzie z dachów, będzie kilka ciekawych rzeczy. Tutaj stowarzyszenie również ze swojej strony przygotuje ciekawą oprawę tego meczu, no i sam koncert, który doda kolorytu tej imprezie.
Jeszcze wrócę do y, budowy. Panie Jakubie, no miał pan tutaj szczególną rolę, był pan no, główną osobą, która reprezentowała klub przy tej, przy tej budowie. To było trudne zajęcie?
Czy tutaj oprócz mnie było kilka osób z klubu. Michał Dyktyński, który praktycznie tutaj mieszkał na stadionie. Yy, Trzeba, nie można o nim zapomnieć. Tutaj bardzo ważna osoba, która będzie kierowała dalej tym stadionem, zna go na pewno najlepiej z wszystkich tutaj chyba osób. Yy, Każdy zakamarek yy, został przez niego dotknięty tutaj. Yy, Ale tak jak mówię, no, budowa nie była łatwą inwestycją, ale brało w niej udział dużo osób. Tak? Tutaj na, w niektórych dniach było ponad tysiąc pracowników, wszyscy zaangażowani, były też prace w nocy. Także cieszę się, że zostało to skończone, że możemy w sobotę zagrać pierwszy mecz historyczny przy ulicy Kałuży.